Witajcie kochani. Nagram teraz krótki filmik o tym, jak czyszczę igłę przy zmianie kolorów. Tutaj mamy przygotowany wcześniej set do grey washu i oczywiście przy każdym zmianie kolorów, jeżeli przechodzę z ciemnego do jasnego czy odwrotnie, wypadałoby przepłukać sobie tą igłę i zaraz Wam zademonstruję, jak to u mnie mniej więcej wygląda. Poświęcę igiełkę specjalnie do tego celu. Otwieramy sobie igłę typu cartridge, montujemy do maszynki. Dobra. Załączamy. Możemy sobie zmniejszyć, nawet nie potrzebujemy tak dużego napięcia. I teraz tak. Przygotowałam sobie ręczniczek bawełniany. Mamy teraz pigment czarny, tusz czarny nabrany, jak widzicie. I chcemy sobie przejść na przykład do tego jaśniejszego, więc płuczę sobie to w wodzie destylowanej, którą sobie wcześniej przyszykowałam. Płuczę na zasadzie zamaczam aż do tego wklęśnięcia w igle i przykładam sobie do tego ręczniczka. Delikatnie sobie obczyszczam. Czasami nawet dotykam sobie tego ręcznika, żeby szybciej zeszła ta woda. Widzicie, jak z dzioba schodzi? Płuczę sobie do momentu, aż zostaje czysta woda. Następnie sobie nakładamy jaśniejszy set. Widzicie tutaj jasna szarość. I tak samo, żeby sobie nie zabrudzić tym jasnym setem ciemniejszych odcieni, wypadałoby tą igłę przepłukać, tak? Płuczemy sobie. I tak samo, jeżeli dotkniemy na przykład ręcznika, wówczas ta woda szybciej zejdzie, no ale jest też ryzyko, zależy od ręcznika, który stosujemy, że te włókienka nam się dostaną w igłę, więc tutaj musimy sobie po prostu obserwować. No ale już igła jest czysta, możemy nabrać innego pigmentu. I to się ma ze wszystkimi kolorami. Tutaj akurat miałam wcześniej przygotowany set do cieniowania, ale jakikolwiek inny kolor czy mieszankę barw przeważnie robię tak samo. Z tym, że przygotowuję sobie wtedy dwa kubeczki, bo jeżeli na przykład robię większe wzory kolorowe, no to wówczas mam przeważnie i odcienie zimne, i ciepłe i mam dwa kubeczki Do tych ciemniejszych barw, ewentualnie do ciepłych, w zależności od tego, jakimi kolorami tatuuję. Żeby sobie też za bardzo nie, nie brudzić tej wody, więc sobie rozstawiam dwa z wodą destylowaną i najpierw sobie płuczę zasadniczo pierwszą, pierwsze płukanie robię, a następnie robię to drugie płukanie, żeby mieć pewność, że igła jest na pewno czysta. No a jeżeli już uważam, że nie da się jej doczyścić, to po prostu zmieniam ją na nową. Zasadniczo tyle. Mam nadzieję, że ten króciutki filmik się Wam do czegoś przyda. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzach. Zachęcam do obserwowania naszego kanału. Na pewno zawsze znajdziecie jakieś, jakąś garść lub ziarenko wiedzy dla siebie. <laughs> Dzięki wielkie za wysłuchanie. Do zobaczenia, do, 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 do usłyszenia. <laughs> Pozdrawiam. Ciao.